Witam. Dzisiaj kupiłem sobie w Tesco w okazyjnie niskiej cenie 9,99 nową klawiaturę. Zaraz wam ją pokażę. Tak, oto właśnie ta nowa klawiatura. Aż lśni. Co tam, nie ma jednego przycisku, ale to się wytnie. Przecież można się obejść, bo w końcu od czego jest drugi przycisk. Taki sam. Więc kupiłem sobie tą nową klawiaturę dlatego, że stara trochę mi się zużyła. Jak widzicie, na starej mojej klawiaturze już nie dało się za bardzo nic zrobić, więc nie miałem innego wyboru. A więc teraz przystąpimy do podłączenia mojej śliczniutkiej, nowiutkiej klawiaturki do mojego komputerka. No a więc już możemy teraz przystąpić do podłączenia mojej wspaniałej nowej klawiaturki. A więc zaczynajmy. Więc tu jest ten kabelek taki i zaraz właśnie go podłączę.